Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej we Wrocławiu. Konferencji, na której inaugurujemy Lewica, Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych i wielu innych partnerów. Inaugurujemy zbiórkę pod obywatelskim projektem ustawy o tak zwanej rencie wdowiej. Dwa słowa na temat tego, czego ten projekt dotyczy. Renta wdowia to bardzo proste rozwiązanie. Rozwiązanie, które pozwoli osobie, emerytowi, emerytce po utracie małżonka czy małżonki, po jego śmierci, odziedziczyć połowę renty po zmarłym mężu przy zachowaniu własnego świadczenia emerytalnego. To rozwiązanie, które ułatwi ten trudny czas i nie będzie dokładało do niewątpliwego stresu, żałoby i smutku po śmierci najbliższej osoby jeszcze lęku o swoją własną przyszłość materialną. Dziś system jest głęboko niesprawiedliwy. Kiedy umiera osoba, współmałżonek, współmałżonka, to osoba, która pozostaje przy życiu, ma prawo do tak zwanej renty rodzinnej, czyli do 85% świadczenia emerytalnego po zmarłym małżonku. I wtedy może zachować także swoje świadczenie. Ale gdyby chciała skorzystać z renty czy ze świadczenia małżonka, to musi zrzec się części swojego własnego świadczenia. My, jako Lewica, jako Obywatelski Komitet dotyczący renty wdowiej, proponujemy rozwiązanie i wybór. Taki, który będzie bardziej korzystny dla osoby, która straciła małżonka czy małżonkę. Proponujemy, żeby każdy mógł wybrać, czy chce pozostać przy 100% swojego świadczenia i do niego dołożyć 50% renty rodzinnej po zmarłym małżonku, czy chce w całości skorzystać z renty rodzinnej po zmarłym małżonku i zachować 50% własnego świadczenia emerytalnego. Na konkretnym przykładzie, jak taka sytuacja mogłaby wyglądać. Mamy małżeństwo. Pan Mirosław, emerytowany policjant, który pobierał 4000 emerytury brutto, i jego małżonka, emerytowana nauczycielka pani Ewa, która z ZUS-u pobiera emeryturę 2000 zł. Pan Mirosław umiera. Dziś pani Ewa, łącząc własne świadczenie emerytalne i rentę rodzinną po mężu, może otrzymać łącznie 3400 zł brutto miesięcznie. Gdyby w życie weszła ustawa o rencie wdowiej, to jej świadczenie, miesięczny przychód wzrósłby do poziomu 4400 zł, czyli jest to różnica o aż 1000 zł. 1000 zł w warunkach szalejącej drożyzny, 1000 zł w sytuacji, kiedy Koszty energii rosną, to bardzo wiele. Emeryci, osoby starsze, seniorzy, seniorki powinny być tą grupą, która jest szczególną opieką otaczana przez państwo i właśnie w kierunku takiej opieki, bezpieczeństwa wszystkich seniorów idzie projekt obywatelski o rencie wdowiej.
Szanowni Państwo, dzisiaj jest dzień szczególny, bo dzisiaj mamy Ogólnopolski Dzień Seniora i to jest dobry dzień, żeby tutaj na Dolnym Śląsku powiedzieć seniorom, że przyszłość może być lepsza, że ich życie, ich poziom życia może wzrosnąć. Może wzrosnąć tylko i wyłącznie wtedy, kiedy Prawo i Sprawiedliwość wreszcie zdecyduje się na procedowanie ważnej ustawy. Szanowni Państwo, nasze społeczeństwo jest coraz starsze. Według Głównego Urzędu Statystycznego już niedługo seniorzy będą stanowili większość gospodarstw domowych. Wiele tych gospodarstw domowych będzie jednoosobowych, właśnie tworzonych przez wdowy albo wdowców, głównie wdowy, i ich poziom życia drastycznie się obniża. Ten projekt ustawy wychodzi naprzeciw potrzebom gospodarstw domowych prowadzonych przez wdowy, wdowców pozostających przy życiu po tym, jak współmałżonek, współmałżonka zmarli. Szanowni Państwo, Lewica już wiele miesięcy temu złożyła projekt ustawy, która regulowałaby te kwestie. Niestety Prawo i Sprawiedliwość, pani marszałek Witek nie poddaje tego projektu ustawy pod głosowanie, nie dopuszcza do pierwszego czytania. Zatem dzisiaj decydujemy się na inny krok. Pod tym projektem ustawy będziemy zbierać podpisy po to, żeby nie dać zapomnieć o potrzebach naszych emerytów i chcemy, żeby jeszcze w tej kadencji ten projekt ustawy przeszedł do pierwszego czytania. Jeśli pani marszałek Witek blokuje tego typu cenne inicjatywy, inicjatywy, które nie dotyczą ani tylko wyborców lewicy, czy tylko wyborców prawicy, bo seniorzy głosują na różne partie, więc pani marszałek Witek winna wykazać się większą wrażliwością na wiele milionów emerytów i emerytek żyjących w naszym kraju, to będziemy ten projekt ustawy procedowali w formie inicjatywy obywatelskiej. Zbieramy podpisy i w ten sposób jeszcze w tej kadencji chcemy doprowadzić do tego, aby te wszystkie przepisy były dyskutowane przez parlament, bo przed czytaniem obywatelskim pani marszałek nie ucieknie. Pani marszałek jest zobowiązana regulaminem Sejmu i ustawą do tego, aby pierwsze czytanie odbyło się jeszcze w tej kadencji. W tej kadencji musi odbyć się pierwsze czytanie tego projektu ustawy, bo wiele milionów emerytów i wiele milionów emerytek czekają po prostu na godne rozwiązania dotyczące ich codziennego życia i godnej starości.
Szanowni Państwo, Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych od dawna postuluje systemowe rozwiązania problemu emerytów, w tym emerytów w gospodarstwach jednoosobowych. Przypomnę, że wedle informacji Głównego Urzędu Statystycznego w 2030 roku ponad 50% emerytów to będą gospodarstwa jednoosobowe i to w wieku powyżej 65 roku życia. Jeśli to skojarzymy z wysokością emerytury, która dzisiaj przeciętna wynosi 2500 zł, to proszę sobie wyobrazić, co za te 2,5 tysiąca złotych gospodarstwo jednoosobowe jest w stanie zrobić. Opłaty czynszu, mediów, lekarstw, bo to przecież są osoby starsze. Stąd ta inicjatywa, aby, jak mówili tutaj przede mną posłowie, zająć się i systemowo ten problem rozwiązać. Będziemy apelować do wszystkich obywateli i emerytów, i tych, którzy są przed emeryturami, a przecież każdy z nas kiedyś tą emeryturę otrzyma, żeby włączyć się do zbierania podpisów. Podobne rozwiązania między innymi funkcjonują w Czechach, w Niemczech, we Włoszech, także nie jest to jakieś odkrywanie Ameryki. Natomiast w jakimś sensie ulży i pomoże właśnie tym osobom, które będą w gospodarstwie jednoosobowym przy bardzo niskiej emeryturze. Jak mówiła tutaj przykład pani poseł podawała, że to w jakiś sposób wesprze finansowo te osoby, które naprawdę nie będą wyciągały ręki do pomocy społecznej, tylko systemowo będzie ten problem rozwiązany. Apeluję do wszystkich o włączenie się. My jako OPZZ będziemy zbierali przez swoje struktury, partia też będzie zbierała. Wyjdziemy do wszystkich mieszkańców, żeby pod tym projektem obywatelskim się podpisać, bo jak mówi pan poseł Śmiszek, pani marszałek blokuje ten projekt ustawy, który jest złożony w Sejmie, a projekt obywatelski będzie musiała poddać pod publiczną debatę.
Szanowni Państwo, jak Państwo słyszeliście, jest to projekt obywatelski, a więc żeby móc go złożyć, musimy zebrać ponad 100 tysięcy podpisów pod tym projektem. Już od początku grudnia rozpoczynamy zbiórkę podpisów we wszystkich siedzibach, zarówno OPZZ-u, jak i siedzibach Nowej Lewicy, biurach poselskich posłów Nowej Lewicy i jest ich ponad 30 na Dolnym Śląsku, także w każdym powiecie będziecie Państwo mogli taki swój podpis złożyć. Również można posiłkować się stronami internetowymi, na których znajdują się listy do zbierania podpisów, które można wydrukować, zaadresować, podpisać, zaadresować i wysłać do biura poselskiego czy do biura Nowej Lewicy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma, to dziękuję. Bardzo dziękuję.